Kolejna prawda życia jest taka, że sexy i ekscytujące wyniki, czyli te wspaniałe rzeczy, czas dla rodziny, albo samochody, albo super wczasy, albo coś tam, podróżowanie, to wszystko, co jest tak ekscytujące, wynika z cholernie nudnych rzeczy. Czyli z konsekwentnej roboty, z klepania przyciskami na klawiaturze, z gadania, z jakiegoś kola, z jakiegoś naradzania się. I tak jutro, i pojutrze, i po pojutrze, i przez dziesięć lat. I nagle się okazuje, że któregoś dnia jedziesz do tego swojego komputera tam klepać te nudne przyciski dużo lepszym autem. A jak masz wolny weekend, to jedziesz w dużo lepsze miejsce. A jak chcesz klepać mniej w te przyciski, to masz na to pieniądze, żeby zlecać to klepanie i więcej czasu dla rodziny. Więc widzisz, te wszystkie sexy, ekscytujące rzeczy, które my widzimy oczywiście na Instagramie, są efektem zupełnie nie sexy i nieekscytujących procesów, które się odbywają ciągle, ciągle, ciągle. Czyli wisienka na torcie jest pyszna, ale tort tutaj jest trochę taki z zakalcem.